Cześć, witam wszystkich, tym razem z północno-wschodniej części Mazur. Pojawiliśmy się w Żywkach, niedaleko Kruklanek. Tak, północno-wschodnia, <laughs> o kot, kot wskoczył, północno-wschodnia część Mazur. Lubimy takie mniej popularne miejsca. Wiadomo, Giżycko, Węgorzewo, Mikołajki też wszystko fajne, ale jest na Mazurach również tyle fajnych, ciekawych miejsc, że szkoda by się było tylko ograniczać do tych najbardziej znanych. No i co? Pojawiliśmy się w siedlisku nad Sapiną. A jak Sapina to oczywiście piękna rzeka, czysta, więc pewnie zrobimy spływ. Może też jakaś wycieczka rowerami, zobaczymy. W każdym razie cóż, zapraszam, może uda się nam poznać Mazury z trochę innej strony również. Także tak na początek, może nietypowo, jeżeli chodzi o zwiedzanie rzeki, bo nie, nie będziemy spływać, ale ruszamy na rowery. Pojedziemy trochę tutaj śladami Sapiny, pojedziemy zobaczyć na zwalony most, który jest na szlaku. Dlaczego tak? Bo nie jesteśmy pewni, czy uda nam się zrobić też odcinek na kajakach od Kruklina, od wsi Kruklin przez jezioro Kruklin, potem Sapiną tutaj do Gołdapiwa, bo jest tam trochę niski poziom wody. Więc w razie W pojedziemy w różne tam ciekawe miejsca tutaj na trasie rowerami. A na pewno zrobimy potem spływ już ten dalszy do Ogonek.
Znajdujemy się w tej chwili przy pozostałościach mostu kolejowego, który przebiega, który przebiegał nad Sapiną. To most kolejowy w ramach infrastruktury kolejowej łączący Kruklanki, Kruklanki z Oleckiem. To jest chyba zresztą z tego, co czytałem, już ta konstrukcja druga, hmm, która powstała po rozebraniu pierwszego mostu, który został pod, no, zniszczony w zasadzie w wyniku działań wojennych w, w trakcie pierwszej wojny światowej. Ta druga konstrukcja już jest żelbetowa, żelbetonowa, no ale też yy, wraz tutaj z nadejściem Armii Czerwonej Niemcy uciekając, nim jeszcze się ewakuowali, że tak powiem, <laughs> wysadzili tą konstrukcję, więc zostały tutaj właśnie takie pozostałości. No, także jeżeli będziecie szlak Sapiny spływać od jeziora Kruklin, yy, czyli powiedzmy ten pełny szlak, no to tutaj możecie gdzieś się zatrzymać po drodze. Yy, to jest kilka schodków dosłownie na górę i widać ruiny tego mostu. Taki, jako taki przerywnik właśnie. A co tutaj jeździło? A między innymi przez kilka lat przechodziła tędy linia parowozowa. No i co, kolejny dzień, czas już na rozpoczęcie spływu. Jednak się okazuje, że tą Sapinę tak będziemy w odcinkach trochę nietypowo. W tym sensie, że mówię, kawałek zwiedziliśmy szlaku bardziej na rowerze wzdłuż Sapiny. Mieliśmy teraz spływ na kajaku robić przez Gołdapiwo, ale jednak ruszyliśmy od Przerwanek. To tutaj ze względów powiedzmy organizacyjnych trochę wyszło. Także ten odcinek trzy cztery kilometry przez Gołdapiwo mamy powiedzmy za sobą. No ale to już jest zaraz tutaj śluza praktycznie na końcówce jeziora. Także stąd rozpoczynamy spływ.
A propos, a propos jeszcze śluzy Przerwanki. Coś może dwa słowa o niej. Śluza zbudowana w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, jak pamiętam. Coś, coś tu można o niej powiedzieć. Jest, to, jest taka ciekawostka się z tą śluzą wiąże, a mianowicie, że jest to w sumie jedyna w Polsce śluza, która nie jest położona na żadnym szlaku oficjalnym żeglugowym, tak? Na żadnej oficjalnej drodze wodnej. No, także jest to śluza obsługiwana ręcznie, także wszystko tradycyjnie, ma już ponad sto lat, <laughs> a działa. No, dobra. Tak jeszcze wracając do tej śluzy Przerwanki, bo to w sumie mówiłem, że ciekawostka tak, że śluza poza szlakiem żeglownym, więc pytanie, po co ona tu w ogóle powstała? Wiadomo, sto lat temu inna to była sytuacja, inne plany. Śluza to powstała jako element w zasadzie znacznie większej inwestycji, a, a mianowicie budowy kanału mazurskiego. W każdym razie w skrócie kanał Mazurski miał połączyć szlak jezior mazurskich z Bałtykiem poprzez rzeki Łyna, Pregoła. No i właśnie Przerwanki były jednym z elementów. Jak wiemy, inwestycja niedokończona, chociaż dużo nie brakowało. W zasadzie w dziewięćdziesięciu procentach był ukończony już. No ale wybuch drugiej wojny światowej przerwał to, no i później już wiadomo, sytuacja polityczna się zmieniła dość mocno na tym terenie. Yy, I większość, to co zostało zrobione, to w zasadzie instalacje były demontowane, rozkradane, niszczone. No i dzisiaj tylko mamy różne pozostałości. Po tym. Pierwsze jezioro na naszym szlaku, jezioro Wilkus.
No jak oceniasz pobyt? Znaczy, jak oceniasz rejs?
Rejs. Może nazwijmy to spływem.
<laughs> Spływ.
Nazwijmy to spływem. No, pogoda nam dopisała. Trasa bardzo ciekawa, fajna, bo taka urozmaicona. Z takim dłuższym odcinkiem też leśnym, więc pod kątem pogody też przyjemnie w cieniu. Spokojna trasa. Spotkaliśmy parę kajaków po drodze, ale nie wygląda, żeby to miała być trasa szczególnie uczęszczana, a myślę, że na pewno nie tak jak spływ Krutynią. Ta trasa jest chyba bardziej popularna.
A jak już jesteśmy na tej Sapinie, na szlaku Sapiny, to może dwa słowa o samej Sapinie. Ma około pięćdziesiąt kilometrów długości. Ponoć jej źródła są yy, położone w Puszczy Boreckiej. Taki odcinek spławny, powiedzmy, pod kątem tutaj dzisiaj żeglugi kajakowej, turystyki kajakowej. Z tego co patrzyłem, to raczej najwcześniej rozpoczynają właśnie na, na jeziorze Kruklin. No, płynąc na szlaku tutaj przechodzimy przez kilka jezior. Jakbyście ruszali z Kruklina, to tak, to chociażby jezioro Kruklin, tak, Gołdapiwo, z tych bardziej znanych, większych. Tam po drodze jest bodajże jezioro Patelnia. Tutaj te Wilkus, Pozedrze. A gdzie jest koniec? Jedni kończą na jeziorze Stręgiel, powiedzmy w Ogonkach. Niektórzy nawet aż jeszcze wchodzą na Mamry i w Węgorzewie, ale powiedzmy ten taki na jednodniowy spływ to chyba optymalna jest trasa właśnie ta, powiedzmy tutaj Gołdapiwo, Ogonki, to takie w zależności od tego, jakimi jesteśmy, powiedzmy tutaj sprawnymi kajakarzami. A co tak do samego szlaku, to już można powiedzieć, jak to mówią w tych przewodnikach, yy, szlak kajakowy stopień trudności łatwy dla rodzin z dziećmi, to tak, <laughs> to tu można to potwierdzić, yy, jeżeli chodzi o Sapinę, szlak dla każdego. W zasadzie na tym odcinku od Przerwanek żadnego miejsca, gdzie trzeba było też chociażby przenieść kajak. No dobra, jeszcze parę kilometrów i wchodzimy na jezioro Stręgiel.
Znowu żywej duszy nie ma.